Cześć, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę Dredge. No co, bez przedłużania zapraszam do oglądania. Ogólnie w tych skałach chciałem wam nagrać, tylko tam nie ma nic ciekawego, więc dosłownie przed chwilą robiłem nagranie i tam nie ma nic ciekawego. No co, widzimy się, ja będę jechał, yy, znaczy płynął tutaj. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, mamy jakiś nowy gatunek ryby. Uuu, stępiel czarny. O co, ja sobie złowię, wam nie będę pokazywać, bo pewnie to... Eee... Okej. Eee, tego się nie spodziewałem. Te, to jest jakiś statek. O co chodzi z tym chodzi? To jest halucynacja! On się ode mnie ciągle oddala, dobra. Okej, to... Nie wiedziałem, że to, że są takie halucynacje. Zaczynam powoli wariować. Dobra, z zewnątrz. Dobra, ryba. A już jestem. Po brzegu. Jakaś mapa. No chyba coś będę musiał wyrzucić. Dobra, to wyrzucę, bo już jest nieświeża. Ta chwila też będzie nieświeża. A nie, dobra, to da się. To mogę. To mi się uda. Tak samo to. To też mi się uda. I to też mi się uda, dobra. Jedziemy do jakiegoś miasta. Co tu? Nagle zimno mrozi cię w szpiku kości. Spływa po ręce i sięga twoje... I sięga twojego karku. Twój umysł nadziewa wizję, a nocnym niebie rozkwita zielony blask brzozy polnej dachami krytymi chcąc i wyrywa mieszkańców z sen. Wody cofają się wystarczająco koralow, wystają, wystawające koralowce na działanie ciepłego powietrza, zdezo-, zdezorientowane stworzenia stebiącą i szukają swoich kryjówek. Chwilę później wody wracają, rdzie-, rdzewiejąc się z wściekłości i porywając nieszczęśników do morza. I tutaj nikogo nie ma. Nie, tylko niech mi mutanta nie zabiorą. Pojechałem tu na marne.
Moja postać za chwilę oszaleje. A może jest tu ktoś? Jest! O, o cześć, ty! E, sorry. Kawałek tkaniny jest zawilgocony, ale jeszcze nadaje się do użycia. Przyda się do ulepszenia łodzi. Uuu. Dobra. E, mapa. No dalej nie wiem po co to robi, nie jest potrzebne. No dobrze. Dalej nic ciekawego.
Mm.
Ja to byłem.
Mm.
O, tak, zapomniałem, że mogę ulepszyć. A. Dobra, widzimy się za chwilę. I jakby nie patrzeć, przypłynąłem tutaj na nic. Hu. Albo ryba. O, dużo miejsca zabrałem. O, to potwór! Boże! O! Nie strasz mnie. To nie dziwię się, co tutaj ludzi nie ma. U! To, to, to. A, barakuda. A na pytania. Ciekawe, czy ktoś tam jest. Oj, witaj, nie spodziewałem się odwiedzin. Kim jesteś? Rybakiem. A jak tak wyglądasz na rybaka. Tylko co robisz aż tutaj? Dziwnie. W każdym razie miło mi cię poznać. Od miesięcy nie spotkałem żywej duszy. Właściwie to przydałby mi się twoja pomoc, jeśli, jeśli znajdziesz trochę czasu. W czym mogę pomóc? Potrzebuję pomocy w zebraniu próbek do przebadania. Pierwotnie pracowałem w placówce badawczej wewnątrz zatoki, ale zostałem zaatakowana. Jest ogromne stworzenie, wynurzyło się z głębin i zniszczyło placówkę. Teraz spo spoczywam na środku zatoki. Uciekam tutaj i, i próbuję sobie jakoś radzić, ale musiałam tam zostawić większość swojego sprzętu, więc nie mogę kontynuować badań. Popatrz na listę okazów, w których potrzebuję dostarczyć mi je, proszę. Okej, takie, o to, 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 to wiem. Świetlista kamiennica. Dobra. Ale to w następnym odcinku już. Eee, no, oto. To by było wszystko z odcinka. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i jak ktoś tutaj jest, niech napisze hashtag yy, mutant. No to, no to pa.